Siemano, już w trzecim odcinku z Metin 2. Ja jestem sam nadal. No trudno właśnie. Teraz pobiegniemy sobie po expić. Tak myślę znów. Ale nie wiem. Może. No nie wiem. Nieprzygotowany jestem na ten odcinek, a więc... Poczekajcie sobie pomyślę. Co? O, metka! Dwa metki ubijemy. Tak myślę. To jest nasz plan, ubić dwa metki. Albo nie. <laughs> Bo i tak będzie bardzo źle. Ile ja hitam. O, jeszcze ten pedał mnie goni, to tym bardziej źle. To co nam zostaje? Misję porobić może dzisiaj. Dzisiaj sobie porobimy misję. Albo pobijemy besty, tak myślę. No ten odcinek znów nudny będzie, ale no trudno, nic nie poradzę. W czwartym odcinku dopiero już. Ajajaj, muszę 20 level dzisiaj wbić. To w to miejsce się udam i nabiję 20 level. Czekajcie, muszę coś zobaczyć. To ty? Sorki, ja na chwilę muszę zrobić cięcie. Dobra, jestem po krótkim cięciu. Musiałam coś pomóc, więc no, przepraszam was za to. Ale to u was i tak moment był. To jak już weszłeś, to może się przywitać, co?
Siema.
<laughs> No. Jest ze mną Bartek, o. Link w opisie do jego kanału będzie też, on filmików na razie nie ma. No.
Tylko będę mówił.
No, on tylko będzie tutaj mówił i takie inne coś tam będziemy gadali razem ze sobą i do was coś tam będziemy mówili. Ale 2 minuty 33 sekundy. Muszę trochę wbić poza filmikiem, bo coś słabo mi idzie z tym wbijaniem dziś. Nie mam skilla dzisiaj do tego. O ja pierdolę.
Nie pustuj.
Ryjek. Może wyjście z Minecrafta sobie coś nagram. No, od razu mówię, to jest trzeci odcinek z Metino. Drugi już został przesłany. Już dzisiaj, no dzisiaj przesłałem.
Powiedz, jak się nazywa.
Ale co?
Filmy.
A, no to zagrajmy w Metin 2, odcinek pierwszy i odcinek drugi jest na razie. A i sorry za błędy w tych odcinkach, w pierwszym i drugim. Spróbuję coś w tym programie zrobić, no bo jak konwertuję te filmiki i nie wiem, jakiś problem mi występuje. Normalnie się o raz więcej czas mi się daje. Na przykład w drugim odcinku nagrałem 8 minut i pokazało mi się 16. I tak jeden filmik jeszcze raz tam idzie. To samo. Więc jakbyście wiedzieli, o co w tym chodzi, to dobrze by było, żebyście mi pomogli, wiecie? A mi to bardzo się przyda, bo nie wiem, o co chodzi. Ale sam też popróbuję. No. Więc teraz jak ten filmik będę wgrywał, to spróbuję coś tam pokombinować.
Nagrywajcie z nim.
Aha, no jak chcecie, to w którymś tam odcinku podam wam link do mojego Skype'a, więc będziecie mogli sobie ze mną nagrywać, wiecie? A jak będziecie chcieli, oczywiście. Nie zmuszam was do nagrywania ze mną, ale jak tam sobie chcecie. Jutro tak wrócę o 13, więc o 13 gdzieś nagram ten filmik. Nudno.
Albo i nie.
Albo i nie. Albo i o 14, albo jeszcze później. Tam jak dwa odcinki dziennie gdzieś będą lecieć.
Bo jeszcze pierw lekcję.
No dupa tam z lekcjami. Wieczorem sobie odrobię.
Też powiem. Wieczorem, kurwa, zrobię.
Ja tam chuj. Powiem, że kurwa zapomniałem w szkole i chuj. I jajo mi zrobią. Bo to są pedały ruskie.
A u mnie ten pani, nie, mówiła, Karola tego wiecie, nie?
No.
Nauczycielka, nie?
No mów przecież.
To ja byłem wtedy w pierwszej klasie, nie?
No.
Ona powiedziała mnie, normalnie swoją dziwną mordą, nie?
No.
Powiedziała co do domu.
To jeszcze to.
Powinniśmy zapisać.
Dobra, dwa kółka dopiero.
Albo w ogóle zapisać.
Beścik! FMS-a chcę. Chcę FMS-a.
Kurwa, nie zostaniesz!
Ale dostanę, zobaczysz. Jak szmata mi nie da, to się wkurzę. Zobaczysz, się wkurzę, jak mi nie da FMS-a.
Jutro do szkoły?
Wiecie, jakie za farce? No chyba do szkoły, już do środy jest. Hehehe, z religii nie będę robił, bo mi się nie chce, bo już to chyba jej nie ma i tak. Bo we wtorki i w piątki mam.
Jest kurwa się tu
Jeżeli ktoś chce ze mną nagrywać, to od 11 do 13 lat.
Je, kurwa, pierwszy łeb mam!
O, zajebiście. Kurwa, jakiś dzwon fontanny, kurwa, dobrze, że nie dzwon dupy.
O ja pierdolę.
O nie, kurwa mać. I tak nic w takim gównie nie było.
Drugi, kurwa.
Inta by chociaż dało, to już bym się cieszył.
Kurwa, w łeb pierwszy, ja pierdolę.
A kurwa, dzisiaj wolne miałem na WF-ie. We wtorki mamy wolne lub jak ten szmata nie ma czasu. A już kurwa rzadko nie ma czasu. A jak mamy kurwa zajebiście po prostu. 40 kółek musimy zapierdalać, to wiesz. 45 dokładnie. Na WF-ie.
No i 10.
No kurwa tak sobie, my musimy 45 minut napierdalać. To wiesz. A dzisiaj zajebiście było. Nawet nic nie mówił, tylko my spierdalamy w piłkę gramy. I spierdalaj do niego.
Spierdalaj, stary klimacie.
No to. My już tam pierdolimy do niego. Mamy coś tam wolne i spierdalaj stąd.
Spierdalaj, grubasie.
A ten dobra, to ja idę już od razu idę, kurwa coś tam porobił. Chyba po 20 minutach przylazł, kurwa mówi koniec, koniec, a ja mówię coś tam, weź, jeszcze nie koniec, jeszcze jest 20 minut da nam pograć, a my sobie pograliśmy, potem koniec lekcji. <laughs>
Kurwa, ile ten dzwonek trwa? 40 minut?
45 minut trwa lekcja, a na zbiórce 5 minut. Już stoimy.
Wiecie, że u mnie Angol jest najdłuższy?
Czemu?
No nie wiem. A u ciebie co jest najdłuższe?
No nic, kurwa. O, sorry. Mamy po tyle samo wszystkiego. 45 minut każda lekcja, nie?
O ja pierdolę. To nawet 45 minut nie minut.
No kurwa.
Kurwa, byś się zjebał, a mnie kurwa by to wystraszyło, kurwa.
Kondona.
No tyle?
Dobra, zaraz kończę, bo już 9 minut do chuja.
I czwarty odcinek nagram, <laughs> haha, od razu. W dupę. Jestem zły. Tak, dobra, jestem zły.
A jestem dobry.
Dobra, ja się z wami żegnam. Na razie, łapkujcie, subskrybujcie, oceniajcie.
Strzał. Komentujcie.
No i dobrych, no i na razie, no.
Nara!
Cześć, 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 cześć.
Pa!
Cześć.